Jak co roku wiosną odbywa się w naszym mieście pobór do wojska. Młodzi mężczyźni stają przed komisją poborową, w składzie której zasiadają burmistrz miasta, oficerowie z Wojskowej Komendy Uzupełnień z Sulechowa oraz lekarze. Komisja szczegółowo bada każdego kandydata na żołnierza.
Panie Przewodniczący, ile osób w tym roku zostało zarejestrowanych przez Wojskową Komisję Poborową?
Przez Wojskową Komisję Poborową w Wolsztynie, która pracuje z poborowymi z terenu miast i gmin Wolsztyn, Babimost, Zbąszyń, Zbąszynek, Kargowa oraz gminy Siedlec, zarejestrowanych zostało około 1000 osób.
Panie Burmistrzu, jaki procent poborowych otrzymało najwyższą kategorię zdrowia?
Ja myślę, że o tej kategorii zdrowia to za chwilę powie sama komisja lekarska. Ja może odpowiem tylko dotyczącej samej miejscowości miasta i gminy Wolsztyn. Miasto i gminy Wolsztyn otrzymało wezwania 265 poborowych, z czego 130 to z terenu miasta, 135 to z terenów wiejskich. Ponadto 37 poborowych otrzymało zwolnienie, znaczy kategorię bez tytułu prowadzenia gospodarstwa rolnego. To jest odroczenie na 11 miesięcy. Co roku ta grupa jest wzywana przed komisję poborową, aby przedłożyć nam dowód na to, że prowadzi gospodarstwo rolne. Oprócz tego trzech otrzymało również odroczenie z tytułu opieki nad rodzicami. Do chwili obecnej, jeśli chodzi o miasto gminy Wolsztyn, nie zgłosiło się 17 poborowych. Chciałem powiedzieć, że my dzisiaj kończymy, jeśli chodzi o Wolsztyn, i te osoby zostaną zawezwane odrębnym pismem na kolejne posiedzenie Komisji Poborowej.
Panie Przewodniczący, nie wszyscy poborowi od razu idą do wojska. Część poborowych ubiega się o odroczenie. Z jakiego tytułu można odroczyć się od odbycia zasadniczej służby wojskowej?
Od odbycia zasadniczej służby wojskowej można odroczyć się z tytułu prowadzenia gospodarstwa rolnego, z tytułu opieki nad osobami przebywającymi stale w miejscu zamieszkania z poborowym oraz można kontynuowanie nauki w szkole, ale ta kwestia już należy do komendanta Wojskowej Komisji, Wojskowej Komendy Uzupełnień.
Wielu młodych ludzi unika kontaktu z bronią, czy to z powodów religijnych, czy osobistych. Czy w tym przypadku mogą ubiegać się o zastępczą służbę wojskową?
Mogą ubiegać się o zastępczą służbę wojskową. Każdy z takich poborowy powinien złożyć wniosek do komisji z odpowiednim umotywowaniem. Komisja każdy wniosek rozpatruje oddzielnie i jeżeli stwierdzi, że słuszność, zasadność tego wniosku, może kierować do zastępczej służby wojskowej.
Ostatnio słyszy się w mediach o skróceniu zasadniczej służby wojskowej. Jak długo Pana zdaniem powinna ona trwać?
Wydaje mi się, że jest to dosyć problem złożony. Warunkuje to wiele, wiele problemów, ale z mojego doświadczenia, w moim odczuciu, zresztą taka jest dążność również naszych przełożonych, to znaczy Ministerstwa Obrony Narodowej, Sztabu Generalnego, żeby tą służbę skrócić do roku czasu i myślę, że w najbliższym czasie to się stanie. Natomiast kiedy to się stanie, trudno mi odpowiedzieć, gdyż ja o tym nie decyduję, wyjdą odpowiednie akty normatywne na ten temat i wtedy będziemy wiedzieć, no, od jakiego terminu będzie ten skrócony okres obowiązywał. Obecnie w dalszym ciągu służba wojskowa trwa 18 miesięcy. Niemniej jednak Ministerstwo Obrony Narodowej zdecydowało, że powstały już warunki, aby tą służbę wojskową skracać i systematycznie się skraca. Obecnie wszyscy, którzy pełnią zasadniczą służbę wojskową, wychodzą praktycznie po 15 miesiącach i są przenoszeni po 18 miesiącach do rezerwy. Natomiast no, nie chciałbym tak jakoś szczegółowo ustosunkować się do tego, kiedy to będzie, bo tak jak powiedziałem, zależy to od uchwalenia nowej ustawy o obronności naszego państwa i zadecyduje o tym Sejm. Korzystając z mojej możliwości wystąpienia przed Państwem, chciałbym zwrócić uwagę na pewien taki problem, który może nie zawsze jest zrozumiały. Tutaj pan przewodniczący komisji powiedział, że między innymi poborowy może się ubiegać o odroczenie ze względu na kontynuowanie nauki. Jest to w kompetencji wojskowego komendanta uzupełnień, albo inaczej mówiąc członka komisji poborowej w tym wypadku. I jako wojskowy komendant uzupełnień udzielam takich odroczeń na podstawie ważnych zaświadczeń przedstawionych przez uczniów szkół. Odroczenia udzielamy ze względu na pobieranie nauki w szkole wyższej przez cały okres trwania studiów. Jeżeli uczeń pobiera naukę w szkole średniej lub pomaturalnej w systemie dziennym, udzielam również odroczenia na czas nauki, jednak nie dłużej jak do końca roku szkolnego w roku kalendarzowym, w którym poborowy kończy 27 lat życia. Również są pewne może niejasności dotyczące pobierania nauki w systemie zaocznym i wieczorowym. Tutaj chciałbym również poinformować, że z tego tytułu również udzielamy odroczenia, z tym, że Na czas trwania nauki, nie dłużej jednak, jak do końca roku szkolnego, w którym poborowy kończy 23 lata. I tak jak powiedziałem, podstawą udzielenia odroczenia jest ważne zaświadczenie wydane przez szkołę. W związku z tym udzielamy odroczenia na każdy rok nauki i podstawą do dalszego ewentualnie udzielenia odroczenia na kolejny rok nauki jest ważna legitymacja szkolna. I tu również są nieporozumienia, ponieważ poborowi się pytają, czy ma przynieść nowe zaświadczenie, czy nie. Więc podkreślam, że w przypadku, gdy nauka trwa w tej samej szkole, podkreślam, w tej samej szkole, dalsze udzielanie odroczeń po przedstawieniu na początku zaświadczenia ze szkoły udziela się tego odroczenia na podstawie ważnej legitymacji szkolnej podbitej na dany rok szkolny. Chciałbym powiedzieć, że Wojskowa Komenda Uzupełnień umożliwia praktycznie wszystkim poborowym ukończenie nauki. I nie ma takich problemów, że poborowy nauki nie kończy, no chyba że przekroczy te granice wieku, o którym tu wspomniałem. Również jedno zdanie chciałbym powiedzieć na temat pobierania nauki czy kontynuowania nauki w zasadniczych szkołach zawodowych. Podkreślam, ale w zasadniczych szkołach zawodowych. Z tego tytułu odroczenia się nie udziela, ponieważ ta nauka do okresu, kiedy poborowy staje do poboru, a więc kiedy kończy 19 lat, powinna w zasadzie być skończona, no bo jakby nie liczył, to 15 lat szkoła podstawowa, to znaczy do 15 roku, plus 3 lata jest to 18 lat, czyli praktycznie powinna być skończona. Niemniej jednak również nie mieliśmy w przypadku Wojskowej Komendzie Uzupełnień, żebyśmy nie umożliwili temu poborowemu ukończenia szkoły, pod warunkiem, że trwa to nie dłużej jak jeden rok jeszcze ewentualnie od chwili poboru. Otrzymał pan kategorię A, wie pan, tak?
Tak, wiem o tym.
Czyli inaczej mówiąc, jest pan zdolny do służby wojskowej.
Mhm.
Uczy się pan w tej chwili? W jakiej szkole?
Tak, uczę się. Średnio studium zawodowe.
Średnie studium zawodowe. Który to rok jest?
Czwarty semestr.
Czwarty semestr, czyli ile jeszcze zostało?
Piąty, szósty i matura.
Czyli koniec praktycznie w przyszłym roku, tak?
No nie zupełnie.
Czemu?
No bo jeszcze matura została.
To znaczy jak będzie koniec semestru, koniec semestru będzie kiedy?
Kończył się razem z maturą.
W miesiącu czerwcu? Tak normalnie nauka?
Tak, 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 tak.
W miesiącu czerwcu w przyszłym roku, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, no mówię, czyli w przyszłym roku w czerwcu i potem matura, czyli w czerwcu pan kończy.
Tak.
Ze względu na kontynuowanie nauki jest pan w tej chwili odroczony do października tegoż roku. I proszę pamiętać o tym, co mówiłem, to znaczy po rozpoczęciu roku szkolnego zgłosić się do Wojskowej Komendy Uzupełnień i przedstawić ważną legitymację szkolną. I proszę o tym pamiętać, to jest obowiązkiem poborowego i wtedy pan otrzyma odroczenie na kolejny rok nauki. Po skończeniu natomiast nauki obowiązkowo zgłosić się ze świadectwem, bo taki obowiązek na poborowym spoczywa, abyśmy mogli w ewidencji wpisać pana specjalność, wykształcenie, prawda, i ewentualnie powie pan, co pan będzie dalej robił. I wtedy dopiero zadecydujemy odnośnie powołania do służby wojskowej. W tej chwili jest pan przeznaczony do zasadniczej służby wojskowej. Szczegóły będą dopiero po skończeniu nauki. Czy pytania do mnie jakieś są? Są jakieś przeszkody w odbywaniu służby wojskowej? Kłopoty? Nie ma nic? To wszystko. Dziękuję. Czekać na książeczkę wojskową na świetlicy.
Panie doktorze, jaki procent poborowych otrzymało najwyższą kategorię zdrowia?
To jest zbyt krótki okres czasu, żeby powiedzieć, jak to będzie się kształtowało w tym roku, ale na podstawie poprzednich lat można powiedzieć, że mniej więcej ten procent się kształtuje na stałym poziomie, to znaczy od 75 do 80% poborowych otrzymuje kategorię A, to znaczy kategorię, która kwalifikuje do odbycia służby wojskowej, a 20-25% jest zwalnianych ze względu na stan zdrowia.
Panie doktorze, jaki typ schorzeń najczęściej eliminuje poborowych do odbycia zasadniczej służby wojskowej?
Z naszego doświadczenia tutaj zauważamy, że najczęściej eliminują choroby kręgosłupa, choroby układu krążenia, są to wady serca, nadciśnienie, także choroby, niezdolność z powodu urazów, głównie kończyn, generalnie narządów układu ruchu.